Tymczasem w Absurdystanie.
Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi polskiej do Polski.
Tymczasem w Absurdystanie odcinek sto siedemdziesiąty drugi, opublikowany dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku przez Tomasza Oryńskiego. Precz z żydowską okupacją. Takie hasło wśród licznych podobnych skandowano dwa lata temu podczas Marszu Nacjonalistów we Wrocławiu. Marsz współorganizował były ksiądz, a dziś znany nienawistnik i antysemita Jacek Międlar. W związku z promowanymi treściami miasto podjęło decyzję o delegalizacji marszu. Jego uczestnicy jednak nie bardzo chcieli się rozejść i musiała wkroczyć policja. Na szczęście sprawa wreszcie znalazła finał w sądzie. <laughs> Żartuję. Pomimo opinii ekspertów, którzy uznali, że podczas marszu miała miejsce mowa nienawiści i propagowanie treści faszystowskich, prokuratura uznała, że wszystkie te antysemickie hasła były jedynie gruntującą patriotyzm krytyką oraz wyrazem dozwolonej prawem krytyki, określeniem wskazującym w pewnym stopniu negatywne nastawienie jego autora do tej grupy narodowej. Prokuratura w Polsce podlegająca bezpośrednio kontroli ministra Ziobry, który jak wiadomo ciepłymi uczuciami darzy skrajną prawicę i neofaszystowców, coraz częściej zamiast ich oskarżać zachowuje się jak ich obrońcy, niczym prokurator Piotrowicz z takim zapałem broniący pedofila w sutannie. Albo przynajmniej domagają się swoiście pojmowanej sprawiedliwości, tak jak prokuratura, która odwołuje się od wyroku dotyczącego pobicia w dwa tysiące siedemnastym roku w Radomiu działacza K O D, w którym skazano atakujących. Prokuratura zamierza się odwoływać, bo według niej ofiara, starszy pan, nie został pobity przez grupę prawicowych karków, a po prostu brał udział w bójce na równi z nimi. Sytuację uchwycili na zdjęciach reporterzy. Zobaczcie to sami. Ale przynajmniej w tym przypadku prokuratura próbuje grać zgodnie z zasadami państwa prawa i ugrać coś dla siebie w sądzie. Daniel Obajtek jest ponad takie pierdoły. Po tym jak sąd nakazał zamrożenie działań związanych z przejęciem przez Orlen Polska Press na czas sprawdzenia, czy nie daje to monopolistycznej pozycji mediom związanym z władzą, Obajtek poinformował wszystkich, że przejęcie nastąpiło przed tą decyzją sądu, więc nie ma on wpływu na to, czy przejęcie było legalne, ani na to, co z przejętą firmą Orlen będzie robić. Wspiera go tutaj Urząd Ochrony Konsumentów i Konkurencji, argumentując, że jeśli sądy zaczęłyby zamrażać możliwość korzystania z dóbr przejętych w sposób, który podlega oprotestowaniu, to rażąco by to naruszało prawa przedsiębiorców.
Według tej logiki, jeśli ukradnę ci, czytelniku, samochód i będę go chciał sprzedać za wschodnią granicą albo rozłożyć na części, żeby je opchnąć na Allegro, to sąd nie będzie go mógł zabezpieczyć, dopóki nie zostanę skazany prawomocnym wyrokiem za kradzież, bo naruszałoby to moje prawa jako dealera używanych części i pojazdów. Tak czy tak widać, że Rzecznik Praw Obywatelskich wciąż potrafi napsuć PiSowi krwi, ale na szczęście jego rumakowanie chyli się ku końcowi. Ku zaskoczeniu absolutnie nikogo, Trybunał Prostytucyjny uznał, że dalsze pełnienie funkcji przez Adama Bodnara, który nie może doczekać się wyboru następcy, będzie niekonstytucyjne już za trzy miesiące. Bodnar wciąż jest rzecznikiem, pomimo tego, że jego kadencja skończyła się osiem miesięcy temu, a wszystko dlatego, że PiS jest niezdolny do kompromisu, a po utracie większości w Senacie nie jest w stanie obsadzić tego stanowiska kolejną swoją marionetką. Plan PiSu wydaje się być typowy dla tej partii. Jak się nie da zrobić czegoś w sposób demokratyczny, to trzeba demokrację obejść jakimś kruczkiem prawnym. Dzięki uznaniu Bodnara za niekonstytucyjnego za trzy miesiące wystąpi na stanowisku R P O wakat, który trzeba będzie obsadzić. Wtedy się szybko kolanem przepchnie jakąś ustawę o tym, że pełniącego obowiązki R P O mianuje prezydent albo coś i sprawa załatwiona. Bo przecież to nie jest tak, że PiS przez te trzy miesiące zamierza osiągnąć z opozycją jakiś kompromis. Oni właśnie przepchnęli przez Sejm jednego ze swoich posłów jako kolejnego kandydata na R P O, co oczywiście nigdy nie przejdzie przez Senat. Atak PiSu na Rzecznika Praw Obywatelskich jest symboliczny. Nie tylko dlatego, że jest to ostatnia instytucja nieprzejęta jeszcze, albo przynajmniej nietrzymana w szachu przez tą partię. Niezależny profesjonalny ekspert, nie bojący się postawić Kaczyńskiemu, to jest wręcz przeciwieństwo tego, co jest istotą PiSu. Bo istotą PiSu są mierni, bierni, ale wierni. To miejsce dla ludzi, którzy bez PiSu nie byliby w stanie nic osiągnąć, chociaż bardzo im się to marzyło. Dla ludzi takich jak Daniel Obajtek, który nie próbował nawet nic osiągnąć w uczciwym biznesie, od początku opierając swoją karierę na szemranych interesach i kontaktach politycznych. Dla ludzi takich jak Jarosław Kaczyński czy Mateusz Morawiecki, którym bardzo marzy się bycie emerytowanymi zbawcami narodu. Nie bardzo jednak mieli jak się wykazać w walce z komuną, kiedy ta jeszcze istniała. Ten drugi, bo był za młody, ten pierwszy, bo był zbyt tchórzliwy. Więc dziś, poza opowiadaniem niestworzonych andronów o swoim rzekomym bohaterstwie, bojują bohaterstwo z wyimaginowanymi komunistami. Choć rzeczywiści, działający u ich boku, już im nie przeszkadzają. Bo w PiSie jest także miejsce dla takich ludzi jak Stanisław Piotrowicz, komunistyczny prokurator wyróżniony za swoją pracę, której elementem było ściganie opozycjonistów. Piotrowicz spóźnił się na stalinizm, więc dopiero dzisiaj dzięki Kaczyńskiemu może wziąć udział w budowie swojego wymarzonego systemu totalitarnego. Czy nie jest to chichot historii, kiedy komunista Piotrowicz pozbawia Polaków rzecznika ich praw, a w propagandowej T V P chwali go za to Marek Król, były członek wierchuszki P Z P R?
Są tacy, którzy mówią, że PiS rekonstruuje P R L. Z pewnością jednak nie jego wersję, którą pamiętamy z lat osiemdziesiątych. To w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku pojawił się w Polsce Rzecznik Praw Obywatelskich. I nawet komuniści wiedzieli, że żeby ta instytucja miała sens, należy obsadzić ją niezależnym ekspertem. Dlatego rzecznikiem nie został jakiś służalczy wobec partii karmicielki kolega Piotrowicza, tylko uznana ekspertka Ewa Łętowska. W tym sensie PiS jest od P Z P R u nawet gorszy, bo przez większość czasu istnienia P R L u komuniści zawsze dopuszczali do istnienia jakichś enklaw wolności i niezależnej myśli, czy do kościoła, czy harcerstwa, instytutów naukowych, czy wydawnictw, kabaretów studenckich, czy całej kontrkultury związanej z rockowym boomem lat osiemdziesiątych. PiS na nic takiego pozwolić sobie nie może. Ich celem jest władza absolutna, nie podlegająca żadnej kontroli czy nawet krytyce. To dlatego Bodnar musi odejść, a jak się komuś nie podoba i odważy się protestować, to dostanie pałą przez łeb. W świecie PiS dla niezależnych ekspertów, niezależnych myślicieli czy nawet przyzwoitych ludzi miejsca nie ma, bo każda z tych cech nieuchronnie prowadzi do krytyki działań partii Kaczyńskiego. Jak należysz do którejś z tych grup, to powinieneś trzymać gębę na kłódkę, albo partia pokaże ci, gdzie jest twoje miejsce. Jednym z dowodów na to, że w PiSie trudno przyzwoitych ludzi, było demonstracyjne wyjście z sali senatorów PiS w momencie, w którym Adam Bodnar miał rozpocząć swoje doroczne sprawozdanie z pracy rzecznika. Twarzą pisowskich elit jest Julia Przyłębska, żałosna kukiełka obsadzona w roli przewodniczącej Trybunału Konstytucyjnego, gdzie towarzyszą jej takie prawnicze abominacje jak Krystyna Pawłowicz czy Stanisław Piotrowicz, których obecność w tej instytucji jest świadectwem jej kompletnego upadku. Mimo tego małostkowa Przyłębska strofuje Bodnara za to, że nie zwraca się do niej i jej kolegów dość uniżenie. Jedyną kwalifikacją na jakąkolwiek funkcję według PiS jest to, czy dany człowiek jest nasz. To dlatego Beata Szydło, która jeszcze jako premierka spowodowała międzynarodowy skandal, używając swojego przemówienia w Auschwitz do krytykowania uchodźców. Pamiętacie? To były te czasy, kiedy największym zagrożeniem dla naszej kultury byli ludzie uciekający przed wojnami w Afryce Północnej, a nie geje. Została właśnie mianowana członkiem Rady Muzeum w Auschwitz. Inni członkowie rezygnują w proteście, ale co to PiS obchodzi? Oni nie są nasi, kij im w oko. Tu są ważniejsze sprawy, na przykład to, że muzeum ma właśnie dostać pokaźny zastrzyk finansowy z Niemiec. W Polsce PiS wszystko, co się dzieje, dzieje się dzięki PiSowi. No chyba że dzieje się źle. Wtedy już pisowskie media zadbają o to, żeby nikt się o tym nie dowiedział. Ale jak coś idzie dobrze, to musi być jasne, komu należy przypisać zasługi. Rząd nakazał nawet zmianę drogowskazów kierujących do centrum szczepień. Napis punkt szczepień przeciwko COVID dziewiętnaście i strzałka już nie wystarczy.
Nowy wzór znaków ma graficzne przedstawienie budynku siedziby premiera, a jakby ktoś miał jeszcze wątpliwości, komu on ma dziękować za szczepionkę, na dole umieszczono logo premiera, Ministerstwa Zdrowia i Narodowego Programu Szczepień. Jeszcze tylko brakuje portretu patrzącego na obywateli Wielkiego Brata, choć i do tego już niedaleko. Adam Szczepkowski, pisowski wójt gminy Grunwald, napisał właśnie list do premiera, w którym skarży się na niekompetencję niektórych z lokalnych radnych. Według nich te kobiety są niekompetentne. Na czym opiera to swoje stwierdzenie? Otóż córki tych kobiet są lesbijkami. To chyba jasne, że ktoś z taką córką nie powinien pełnić żadnej funkcji w gminie. Im dłużej piszę te felietony, tym smutniejsze mi wychodzą. Tymczasem w Absurdystanie miało być serią prześmiewczych felietoników opisujących głupoty i głupotki polskiej polityki. Zamiast tego wyszła mi kronika upadku demokracji. I tu pojawia się pytanie, skoro jest tak źle, to dlaczego wciąż ludzie w uczciwych wyborach głosują na PiS? No właśnie, tu jest problem. Czy nasze wybory są uczciwe? Pamiętacie Adama Hofmana, skompromitowanego posła PiS, a dziś niezależnego konsultanta P R i mediów społecznościowych? Reporterzy śledczy OKO press i Gazety Wyborczej właśnie opublikowali tekst, w którym opisują skandal przypominający Cambridge Analytica na polską skalę. Wygląda na to, że Andrzej Duda zawdzięcza swoją reelekcję nie tylko zmasowanej propagandzie w rządowych mediach, ale także daleko posuniętym manipulacjom w mediach społecznościowych, za którymi stoi między innymi Adam Hofman właśnie. Przez kilka ostatnich lat Unia Europejska z niedowierzaniem ogląda ten żenujący spektakl, jakim jest Brexit. Brexit także rozpoczął się od cynicznego manipulowania wyborcami dzięki użyciu najnowszych technologii, a dziś Wielka Brytania, właściwie Anglia, powoli zamienia się w autokratyczne państwo rządzące przez prawicowych oligarchów. Wygląda na to, że PiS próbuje wepchnąć Polskę na podobne tory, choć scenariusz nie będzie identyczny. Na razie po tym, jak Europejski Trybunał Sprawiedliwości po raz kolejny uznał, że pisowskie reformy Wydziału Sprawiedliwości są niezgodne z prawem unijnym, PiS odpowiada wnioskiem do Julii Przyłębskiej, aby sprawdziła, czy prawo unijne faktycznie może być ważniejsze niż polska konstytucja. Dla wszystkich jest dość oczywiste, jaki będzie wyrok Trybunału Konstytucyjnego. Tekst powstał dla portalu Britske Listy, zdjęcie Piotr Drabik via Flickr C C dwa zero.